Serwus, Szczepciu.
<laughs> Serwus!
A Szczepciu, a co ty tu robisz w Warszawie?
No jak to co ja robię w Warszawie?
No,
Ja jestem w ogródku.
a ty w ogródku poszedł, tak jak mówią w Warszawie, po szczypiorek, ta?
<laughs> Co?
A może ty chcesz sobie zrobić jajecznicę z trembulką?
Co ty, Toncioniu, to nie jest taki warzywny ogródek, to jest teatrzyk ogródkowy.
A co to je?
Orkiestra tuż!
Jury piątego konkursu teatrów ogródkowych w składzie Izabela Cywińska, Paweł Konic, Wojciech Malajkat, Jacek Sieradzki i Wanda Zwinogrodzka po obejrzeniu 14 przedstawień postanowiła przyznać Małą Ogródkową 96. Otrzymuje ją zespół Biały Klaun z Kijowa za spektakl Happening, pani Iryna Afanasjewa i Nikołaj Wietriew.
It was a moonlit night in old Mexico. I walked alone between some old adobe haciendas. Suddenly, I heard the plaintive cry of a young Mexican girl. You better come home, Speedy Gonzales, away from Tannery Row. Stop all of your drinking with that Prussian named Flo. Come on home to your adobe and slap some mud on the wall. The roof is leaking like a strainer. There's loads of roaches in the hall. Speedy Gonzales, why don't you come home? Speedy Gonzales, how come you leave me all alone?
Hey, Rosita, I have to go shopping downtown for my mother. She needs some tortillas and chili peppers.
Your dog is gonna have a puppy, and we're running out of coal. No enchiladas in the icebox, and the television's broke. I saw some lipstick on your sweatshirt. I smell some perfume in your ear. Well, if you're gonna keep on messing, don't bring your business back here. Speedy Gonzales, why don't you come home? Speedy Gonzales, how come you leave me all alone?
Hey, Rosita, come quick. Down at the cantina, they're giving green stamps with tequila.
Teatr ogródkowy ma sens, oczywiście. Jest to wielka tradycja nasza polska, która przez pewien moment zanikła, ale jak Państwo widzicie, nawet w fufajkach, w nausznikach, a jesteśmy, bez względu na porę roku.
Konkurs teatrów ogródkowych wymyślony jest na lato. 5 sezonów i trzecia teatralna przestrzeń. Po Cafe Lapidarium była kawiarenka Gwiazdeczka. Teraz warszawskie Kto trafiło do studenckiej Starej Dziekanki. Łączy te miejsca otwarte powietrze i ograniczenie przestrzeni oraz fakt, że publiczność nie przychodzi tu do teatru po to, by zachłystywać się sztuką. Ludzie odwiedzają te miejsca, by się spotkać, pogadać, napić kawy lub wina. Ludzie już są, a teatr przybywa potem i próbuje zagrać swoją rolę. Nie frekwencja zatem budzi w teatrach ogródkowych lęk organizatorów i aktorów. Ona tak naprawdę zależy od pogody. Od aktorów jednak zależy skupienie uwagi publiczności na scenie. I to jest właśnie zasadniczy przedmiot oceny jury. A jury to od 5 już lat Jacek Sieradzki, szef pisma teatralnego Dialog, wybitna reżyser i była minister kultury Izabela Cywińska, Wanda Zwinogrodzka, programująca teatr telewizji w pierwszym programie Telewizji Polskiej, doradca artystyczny impresaryjnej sceny Teatru Narodowego Paweł Konic oraz znakomity aktor Wojciech Malajkat. Teatr Ogródkowy istnieje dzięki hojności radnych dzielnicy Śródmieście gminy Warszawa Centrum. Dyrektor dzielnicy funduje nagrody, było 70 milionów, potem 100, wreszcie 14, a w tym roku przyznano 17 tysięcy nowych złotych. Wydaje się, że to dużo, a przecież środki, dzięki którym pokazano już w stolicy przeszło 60 przedstawień z całego kraju, Teatrowi Państwowemu wystarczyłyby ledwie na kilka większych premier. Teatr Ogródkowy jest niewątpliwie poszukiwaniem przez sztukę teatralną nowej formuły instytucjonalnej. To teatr impresaryjny i samorządowy, wyzbyty siedziby, będący z pewnością jakąś formą demonstracji manifestu artystycznego pokolenia lat 90. Tych, którzy powiedzieli nowemu ustrojowi tak, tych, którzy zdobyli się na to, by skrzyknąć się w czasie urlopu, tych, co w teatralnym ogródku starają się wyplenić sezon ogórkowy z Warszawy.
Jesteście bogami, stwórcami pieniędzy, nie dla was zmartwienia, upadku i nędzy. Pokażcie, co macie, no szybciej, no prędzej, bo towar na towar to wy.
Największa sztuka to się dobrze sprzedać, Dobrze się sprzedać, lepiej się sprzedać temu, tamtemu, każdemu się sprzedać. Za złoto, za miłość, obiecać, a nie dać. Ty kochaj mnie, ja kocham cię, dotykaj mnie, przytulaj mnie. I całuj mnie, całuj, powoli, pomału, bo towar nad towar to my.
Mężczyźni działają, mężczyźni handlują, przedmioty, towary sprzedają, kupują, lecz wszyscy was łakną i was potrzebują, bo towar nad towar to wy. Trzeba się spieszyć, bo czas was pogania, brzydotę, szpetotę ujawnia, odsłania, lecz jeszczeście piękne i warte kochania, bo towar nad towar to wy.
No fajnie, Szczepciu, no to powiedz mi, czy są tutaj takie, kto tu gra, kto tu śpiewa?
Kto?
Powiedz mi, na przykład, czy jest taka wspaniała, na przykład taka Zimajerka, albo może Honorata Leszczyńska, co?
Adolfina Zimajerka, to była kobitka.
No. To, tak.
<laughs> Tak przerastała. Nie, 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 to nie, to tutaj występują gwiazdy takie, o, Monika Świtaj.
Adolf. A kto? O, Monika Świtaj mówisz, tak?
O, o, o.
A Świtaj, a ty myślisz, że to dobre nazwisko na estradę, dla gwiazdy ogródkowego teatru, Świtaj. Ty wiesz, był taki Świtaj, to był taki atleta, rozumiesz, przed wojną japońską jeszcze.
A ty myślisz, że Górka to takie dobre na scenę nazwisko, co?
A nie, no ja mówię, że taki Górka, Świtaj, kto tam jeszcze?
Moje serce jest wolne, powiedziała Raquel Welch dziennikarzom na lotnisku w Madrycie. A ja jadę po Polnej autobusem marki Jelcz, czytam o tym w Ekspresie czy w Życiu. Przed oczami mi krąży znanej gwiazdy kilka słów i o poklask zabiega nieskromnie. Gapię się niezbyt mądrze w tę notatkę znów i znów. Rany boskie, to o niej czy o mnie? Bo choć nie jestem wampem i za wywiad nie zapłacą mi, moje serce jest wolne, jest wolne. Choć nie oświetla żaden flesz tej wypowiedzi, rób co chcesz, moje serce jest wolne, jest wolne. Daremnie wciąż kołaczesz doń, z bukietem róż wyciągasz dłoń, na nic owe zabiegi mozolne. Gdy płonie las, nie żałuj róż, dla szczęścia chwil, dla nowych burz. Moje serce jest wolne, jest wolne, jest wolne, jest wolne, jest wolne, jest wolne, jest wolne i już.
W jednej chwilce maleńkiej, od co może, proszę pani, decydować o życiu kobiety. Czasem refren piosenki, czasem głupich kilka zdań z przeczytanej przez ramię gazety. Potem wybrać masz sama, czy zaplątać życia nić, do pozorów powoli przywyknąć, samą siebie okłamać, żyć nijako, szaro żyć, czy też przykład wziąć ze mnie i krzyknąć! Nie grywam w filmie głównych ról, ale spróbuję pójść na full. Moje serce jest wolne, jest wolne. Nie znajdziesz mnie wśród dworu dam, lecz memu sercu szansę dam, bo jest wolne, jest wolne, jest dowolne. I ufać chcę, i wątpić chcę, pulsuje, pali się i rwie. Ile tchu znowu kochać jest zdolne. Znowu na całość pragnie iść, z miłości wielkiej drżeć jak liść. Moje serce jest wolne, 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 jest wolne od dziś!